Irena Kazimierczuk, siostra Bożeny Mamontowicz-Łojek, która zginęła w nieszczęsnej katastrofie smoleńskiej.
Dziękujemy bardzo. Proszę powiedzieć, gdzie się obecnie znajdujemy?
Znajdujemy się w Washington D C.
Mhm.
Przyjechałem na konferencję poświęconą badaniu właśnie katastrof lotniczych, które, które spe-, specjalnych, specyficznych katastrof lotniczych. M siedemnaście samolotu koreańskiego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku i smoleńskiego.
Tak, właśnie. Co one mają wspólnego?
No mają to, że no, nie były to zwykłe katastrofy, tylko po prostu z udziałem osób um, trzecich.
Trzeci. Gdzie konferencja się odbywała?
W Press Clubie w Waszyngtonie, National Press Club,
Mhm, mhm.
bardzo prestiżowej takiej lokalizacji, tak.
Lokalizacji. Mhm. A no i jakie wrażenia po konferencji?
E, Bardzo, bardzo jestem zadowolona i szczęśliwa, że się odbywają takie konferencje i że tak wspaniała osoba jak pani Gail
Da nam.
da nam właśnie wkłada tyle swojego trudu, żeby, żeby dochodzić prawdy i żeby wspierać właśnie wszystkie, wszystkie rodziny ofiar tej katastrofy, tych katastrof.
No właśnie. A jak pani odbiera y, prezentację i występ zespołu z Holandii?
To no, są bardzo, bardzo wspaniali ludzie, którzy, którzy no, osiągnęli już bardzo wiele, jeżeli chodzi o informacje na temat tych katastrof, znaczy ich katastrofy. Natomiast są w innej sytuacji i w związku z tym mają inne możliwości zdobycia, zdobycia wiedzy tak na temat tego, jak to wszystko wyglądało.
Tak, inne wyzwania, ale też mają... Jakie, jakie wnioski po tych spotkaniach, po, tych, po tej konferencji? Z czym pani wyjedzie do Warszawy?
Z, z taką nadzieją, że może i w naszej sprawie uda się coś w końcu konkretnie ustalić i
Mhm.
Zamknąć, zamknąć ten temat na zawsze, bo to ciągle jest drążenie bardzo, bardzo bolesnych ran i
Muszę powiedzieć, że ustaliliśmy wszystko konkretnie, tylko że nie mamy konkretnych sprawy sądowej.
no po prostu tak. Zresztą, no cóż, historia nas uczy, że pewne sprawy nigdy nie mogą być ujawnione. Dowodem jest Katyń i, prawda, jakby Smoleńsk potwierdza to w dalszym ciągu i e, może przykro to powiedzieć, ale nadzieje są, pomimo właśnie wiedzy, jaką posiadamy, dzięki, dzięki panu profesorowi Biniendzie i, i innym członkom komisji, to niestety tej wiedzy nikt nie chce potwierdzić.
A, a jakie są szanse, że rodziny y, tragedii smoleńskiej będą mogły wspólnie coś y, podjąć działania?
Chciałabym, żeby, żeby rodziny się zjednoczyły i żeby podjęły takie działania, ale sytuacja, jaka jest wśród rodzin
Smoleńskich.
smoleńskich, tak, nie daje, nie daje mi takiej nadziei, że rodziny będą w stanie się zjednoczyć i wystąpić wspólnie.
A proszę mi powiedzieć, czy, czy nie, nie jest tak, że również rodziny katyńskie były bardzo rozbite i też im było trudno działać?
Tak, rodziny katyńskie były bardzo rozbite i, i właśnie nie wiem, czy to jest cecha naszego społeczeństwa, czy, czy w każdym razie y, trudno, trudno się zjednoczyć, trudno y,
No,
pójść w jedną stronę i, i po prostu walczyć o to, co, co faktycznie jest ważne.
no właśnie, ciekawe, bo przecież niby macie wszyscy jeden wspólny interes, że, prawda?
Mamy wszyscy jeden wspólny interes i wydawałoby się, że wspólna sprawa i wydawałoby się, że no, bardzo oczywista, a, a, a jednak okazuje się, że, że, że nawet właśnie wiedząc, tak odwołując się do rodzin katyńskich, prawda, które no, już dostały dokumenty, już, już jakby było potwierdzenie, ale też mimo wszystko były podzielone i, i, i też każdy, każdy starał się osiągnąć jak, jakby swoje korzyści.
Niemożliwe. Tak. Mhm, mhm. Indywidualnie, a nie wspólnie.
Indywidualnie, nie wspólnie, tak.
Mhm. No dobrze, to a, a co, co by Pani chciała widzieć jako następny krok w tej sprawie smoleńskiej?
Jako następny krok bardzo bym sobie życzyła, żeby właśnie Podano i potwierdzono, kto za to odpowiada, prawda? Jasno. W związku z tym, nie wiem.
Po nazwisku.
Tak, no, to jest, to jest oczywiste. Jeżeli, jeżeli na przykład ginie moja mama w wypadku samochodowym, prawda, to ja chcę wiedzieć, dlaczego zginęła, co jest powodem jej śmierci i kto to spowodował. I to jest normalne, są normalne procedury i, i wiadomo, że nikt przed tym nie, nie jest w stanie jakby uciec. No.
No właśnie.
Tak samo i tutaj ja po prostu chcę wiedzieć, kto za to odpowiada, kto to zrobił. Ja wiem, ale...
Kto nacisnął guzik, czy kto za, zarządził.
A ja wiem, ale, ale chcę mieć oficjalnie to powiedziane, potwierdzone.
No tak.
No tak. No dobrze, to bardzo dziękujemy. I jeszcze raz dziękujemy, że, że, że Pani podjęła ten trud i tutaj przyjechała za ocean w ciężkich czasach.
Ja bardzo dziękuję. Naprawdę. To ja dziękuję, że mogłam uczestniczyć w ogóle w tak wspaniałym wydarzeniu.
No, dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.